Dzień dobry. Dostałem od jednego z użytkowników pytanie dotyczące tego, jak zakończyła się kwietniowa aukcja Alrozy, aukcja surowych diamentów oczywiście, w kontekście sankcji, które zostały przyjęte przez świat, sankcji spowodowanych agresją Rosji na Ukrainę, no i oczywiście tym, że Alrosa w 33% jest własnością rządu rosyjskiego. W związku z tym pieniądze, które pochodzą ze sprzedaży tych diamentów, w sposób bezpośredni są spożytkowane na finansowanie tego konfliktu, na napaści na Ukrainę i eskalację tego konfliktu. No, niestety nie znalazłem żadnej informacji o tej aukcji. Tak jakby dziennikarze albo nie chcieli tego publikować, albo po prostu nikt nie dał odpowiednich informacji do mediów. Problem polega na tym, że najprawdopodobniej aukcja przebiegła bez zakłóceń. Dlaczego tak się stało? Stany Zjednoczone, nie tylko Stany Zjednoczone, inne państwa również, zabroniły sprowadzenia diamentów z Rosji, ale chodziło o diamenty surowe. Jest pewien kruczek prawny w prawie amerykańskim, na podstawie którego można uznać, że miejscem pochodzenia danego wyrobu jest ten kraj, w którym ten wyrób został w znaczny sposób zmieniony. Więc w tym momencie droga diamentów jest taka, że one sobie z Alrozy przepływają do Izraela. W Izraelu są szlifowane. Jako oszlifowane diamenty są w amerykańskim prawie oznaczone jako diamenty izraelskie i jako takie można je sprzedawać na terenie Stanów Zjednoczonych, czyli automatycznie na terenie całego świata. W proteście przeciwko tym, to już od pewnego czasu słychać, że wiele firm, które montuje diamenty do swojej biżuterii, do zegarków produkowanych przez siebie, sprzeciwiło się w ogóle kupowaniu, czy w ogóle zaniechało kupowania diamentów i brylantów, które mogą mieć pochodzenie rosyjskie. Pierwszy tutaj był oczywiście Louis Vuitton i cała ta grupa, szczególnie tu Bulgarii, ale również Tiffany. Później zegarki, firmy produkujące zegarki, firmy ze Szwajcarii. Ostatnio słyszałem o tym, że Pomellato również zaprzestało zakupu diamentów i brylantów, które mogą pochodzić z Rosji.
To będzie powodowało, że brylanty czy diamenty pochodzące z innych lokalizacji, czyli z Botswany i z Kanady, będą drożeć. No a brylanty pochodzące z Rosji, czyli te, które są szlifowane w tym momencie głównie w Izraelu, ale również w Antwerpii i również w Indiach, bo takie są w tym momencie kanały przerzutowe diamentów do szlifierni. One mogą utrzymać ceny albo wręcz być tańsze. To zresztą można obserwować, bo rzeczywiście moi klienci, którzy handlują diamentami, zaczęli mi zgłaszać, że w tym momencie pomimo tego, że trzeba płacić opłaty graniczne, to bardziej opłaca się sprowadzać diamenty z Izraela niż na przykład z Antwerpii.